Witam Państwa bardzo serdecznie w, mam nadzieję, ostatnim odcinku z cyklu Zagrajmy w Dark Seed. Yy, powiem szczerze, błąkałem się tak długo, że w końcu nie wytrzymałem i sprawdziłem po prostu, jak to skończyć. Jesteśmy na samym końcu gry. Zostało kilka tylko rzeczy. Yy, dosłownie kilka rzeczy do zrobienia. Zapomniałem zapisać sobie tam wcześniej, dlatego muszę wziąć stąd ten, e, te klucze. I teraz zobaczcie absurd tej gry. W ogóle zeźliłem się na nią. Zobaczcie. Klikamy raz. O! Wzięliśmy skałę. Jeszcze raz klikamy tu pod spodem. I co pisze? Kopiesz i kopiesz i nic nie znajdujesz. Bardzo dziwne. Następnie rzucamy wykrzyknikiem. Uuu, komplet kluczy. Jak miło. I teraz dopiero możesz go sobie wziąć. Bo wcześniej kopałeś, kopałeś i nic. Tego to jest bzdura właśnie taka totalna, że jeżeli nie masz informacji na temat czegoś, nie zobaczysz, nie usłyszysz, to nic absolutnie się nie wydarzy. Choćbyś klikał i klikał, choćbyś się zaklikał na śmierć, choćby ci palec odpadł, kurde, od tego klikania, nic z tego. Dobra, ja już teraz wiem dokładnie, co trzeba robić, więc już nie będę się mylił, mam nadzieję przynajmniej. Tak. Bierzemy paczkę, w której wiecie, co jest. Tak, straszliwy drążek od siekiery, który później będzie się nazywał inaczej. Nie wiedzieć też dlaczego. No szybciej, szybciej, nie chcę już na to patrzeć. Dobra, teraz idziemy na miasto. Po co idziemy na miasto? Bardzo logiczne. Właśnie to jest to, czego mi w tej grze cholernie brakuje. To jest logika jakakolwiek. Znaczy jakakolwiek jest. Właśnie jakakolwiek. Yy, sprawdzałem te kluczyki. Wkładałem do, do samochodu i nic się nie działo. Silnik mielił, ale nic się nie działo. Więc co Mike Dawson musi zrobić? Mike Dawson musi przyjść do sklepu spożywczego, wziąć pieniądze, dać Smoleniowi. Masz Smoleń?
Serve yourself, Mister Dawson.
Co mister Dawson? Czyli kolejna strata czasu na pseudoanimację. <clears throat> Ja rozumiem, że to jest dziewięćdziesiąty drugi rok i to jest gra typu point and click, ale no straciłem cierpliwość chyba po prostu.
No i zresztą wkurzająca jest ta liniowość, że no przegapcie, kurczę, tą spinkę na początku. No to tragedia po prostu. A i na koniec pokażę wam jeszcze inną bzdurę. Aha, policję omijamy szerokim łukiem. Wiedziałem, że to się przyda ten sznurek kiedyś. Ale no to też, no, no ludzie, no jaki, jaki sens, kurczę. Na, na samym początku gry, zupełnie bez wiedzy o tym, co będzie później, no, używanie tej liny tutaj. No. Trzeba naprawdę ostro, bo kilka razy trzeba tą grę grać, trzeba kilka razy dać się zabić, żeby po prostu później już wiedzieć, gdzie jaki będzie. Aha, jeszcze ważna rzecz, trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie kliknąć, jaki drobny szczególik, żeby, żeby, no, żeby zrobić coś dalej. To jak na przykład, zobaczcie, no prosta rzecz, ten zegarek. Tu na górze jak klikniecie, nic się nie stanie. Tutaj po środku nie ma nic i tu na dole jest kolejne coś, co można kliknąć. I, i to tu na górze nie służy absolutnie do niczego. Zupełnie nic się z tym nie robi. Tylko klikając tutaj, yy, otwiera się ten zegarek, jak pamiętacie. Wchodzimy do lustra. Długo czekamy. Następnie idziemy zrobić coś bardzo logicznego. Trzeba było zrobić nowy plik. Mam nadzieję, że zrobiłem, kurczę, bo jeżeli nie, zrobiłem. Bym się wściekł, gdybym po prostu przez piętnaście minut gadał bez jakiegokolwiek sensu. <clears throat> Pip, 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 pip. No i druga ważna rzecz to to, że że co? Że muzyka w Namidze jakimś dziwnym cudem na Amidze była dużo lepsza niż tutaj. No i więcej dźwięków. Wchodzimy tutaj, bo to jest oczywiste, że tu trzeba przyjść.
Nawet, nie wiem, no kliknę kurczę tym wykrzyknikiem, niech sobie zobaczy, co to jest, co to w ogóle jest. Organic Computer, który, nie wiem, kieruje swoją moc do starożytnych. W każdym razie robimy jedyną logiczną rzecz, czyli bierzemy kawałek płytki chodnikowej, czy tam, którą żeśmy, którą żeśmy znaleźli w piwnicy i nagle wkładamy ją i wyjmujemy i ojej, ten kamień zdaje się być naenergetyzowany i ciepły w dotyku. Hmm. How nice. A teraz jeszcze inną rzecz zrobimy, no to już jest może, to, to ma taką dziurkę, no nie? Kijek i kamień z dziurką to jest młotek. Jest to jedyne narzędzie, które spreparowaliśmy w tej grze. <laughs> A i co tu jest dużo fajniejsze, to że Mike Dawson chyba w tej wersji chodzi dużo szybciej niż w wersji amigowej. Tak, mamy naenergetyzowany, energetyzowany młotek. Teraz co robimy dalej? Przechodzimy. Długo czekamy oczywiście. No, przed drzwiami czeka policja, więc wyjdziemy po sznurku. O, i telefon dzwoni. Bardzo ważna rzecz. Jeżeli nie odsłuchacie tej informacji, to absolutnie nic się nie uda w dalszej części. Halo?
Remember, anything seen in the mirror is not real. Only the mirror itself is real.
Pamiętaj, wszystko co widzisz w lustrze nie jest prawdziwe. Prawdziwe jest tylko samo lustro. I tutaj witamy w filozoficznej teorii bytu, proszę Państwa. Co istnieje, a co nie istnieje.
Co istnieje realnie, co istnieje intencjonalnie i tak dalej, i tak dalej. Kartezjusz się kłania między innymi. Czy to, co dookoła widzimy, to jest prawda, czy to jest tylko nasze złudzenie, jakiś sen? No i tak powstał właśnie Matrix. Robimy najsłuszniejszą rzecz, jaką można zrobić z whisky, czyli wlewamy ją do baku w samochodzie. Wątpię, żeby samochód mniej więcej z lat czterdziestych e, funkcjonował po, na, że tak powiem, na alkoholu. Zresztą szkocka, nie wiem, może mylę niepotrzebnie szkocką whisky, dla mnie to jest jedno i to samo. Ale może się mylę i teraz patrzcie. O, działa! Wspaniale, wychodzimy. I teraz tak, ten silnik działa tylko przez jakiś czas. No bo oczywiście, widzisz, nie zapominajko, wlaliśmy tutaj najwyżej pół litry <clears throat> i samochód działa, a ty, bidulo, musiałaś kilkadziesiąt litrów wlewać do swojego, żeby ruszył. A zobaczysz, jaki będzie efekt tego pół litra, zobaczysz, no. To nie będzie odjazd majestatycznym samochodem. Też bzdura troszkę. Eee, dobra, idziemy z powrotem do kosmitów. No, a tak a propos, to ja bym nie wpadł na to, żeby kupić whisky, czy tam szkocką i wlewać ją do baku. Bo raczej czterdziestoprocentowy alkohol, bo podejrzewam, że tyle ma szkocka, wiem, że whisky ma około tyle. Eee, chociaż whisky, może szkocka to jest to samo co whisky, nie? Nie wiem. Nie jestem aż tak wyrafinowanym alkoholikiem. No zresztą właśnie czterdziestoprocentowe coś nie za bardzo się pali. Znowu się przycinać zaczęło.